Cześć, tu Mr. Żółtko. Sorry, że dawno nie było filmów o mojej przygodzie, ale poszedłem po mleko i przez 8 miesięcy nie mogłem go znaleźć. Ale wróciłem z nową przygodą. Minęło już 8 miesięcy od momentu, kiedy poszedłem do tego sklepu. Ciekawe, co się w tym czasie stało. O wow, czy to ten znany youtuber Rexo145?
Tak, to ja. Przez ciebie moi widzowie musieli czekać aż 8 miesięcy na nowy film o tobie.
Przepraszam, ale szukałem mleka. To nie moja wina, że mleko było w dziale z mięsem.
Nie obchodzi mnie to. W tym czasie Czukoza wypuścił kilka odcinków Ludzik Show, a my tylko dwa odcinki o jakimś jajku. Dobra, słuchaj. Jeśli od dzisiaj do piątku nie wypuścisz aż 5 nowych odcinków, to cię zjem. Przypominam ci, że jestem jajożerny.
Okej, daddy.
Dobra, bierz się do roboty, papa.